To już kolejna wymiana w Zanie, tym razem polsko-niemiecka.
Tak, e, tym razem przyjechała grupa dwunastu osób. E, odbywa się ta wymiana po raz drugi. E, Jest to, e, jest to grupa uczniów z dwojgiem opiekunów z Niemiec, z miejscowości Schmallenberg.
Polen an dem Austausch teilgenommen. Die finanzielle Unterstützung. Daraus entstand auch ein Film, den wir Ihnen gleich zeigen möchten.
E, Jest to miejscowość w Nadrenii Westfalii, sześćdziesiąt kilometrów od Kolonii.
Diesmal machen wir eine Internetseite und ein Fotostory, die
Jeśli chodzi o szczegóły, to w tej chwili uczniowie z Zana są w Niemczech, czy...
Y, Nie, nie, ta wymiana odbywa się na takiej zasadzie, że nasi uczniowie jako pierwsi jadą do e, Schmallenberga i tam spędzają tydzień w rodzinach, mieszkają, realizują własny projekt.
Ablauf von Vorarbeiten ist auch von Bedeutung. Und man darf nicht vergessen, dass die Vorurteile entstehen dadurch, dass die Leute nicht
E, Była to strona internetowa e, oraz fotostory, którą można obejrzeć w głównym budynku e, szkoły.
Freunden und Freundinnen und im Namen von den Koordinatoren des deutsch-polnischen Austausches.
E, I później jako rewanż przyjeżdżają tutaj e, do Polski e, ci sami uczniowie, u których nasi uczniowie polscy mieszkali. I wtedy oni mieszkają tutaj, spędzają razem czas, oglądają e, szkołę, oglądają miasto em, i uczestniczą w zajęciach szkolnych.
Deutschland, also ihr bekommt Fragen und Bilder und ihr müsst eine gemischte Gruppe bilden und da müsst ihr in die
Czyli rozumiem, że spędzają tydzień w Wschowie. A jaki jest plan na ten tydzień?
A, No, oczywiście bardzo y, napięty plan.
Stadt gehen und da müsst ihr
Y, W dniu dzisiejszym jest y, zwiedzanie miasta. Dzięki uprzejmości Urzędu Miasta i Gminy i pana Mierzowca wejdziemy na wieżę ratusza. E, Następnie jest gra. Y, Uczniowie będą musieli sami zwiedzać, będą mieli kilka pytań, kilka zdjęć, będą musieli odnaleźć te miejsca we Wschowie.
Begrüßung hier in der Schule. Ich freue mich, dass Pani ähm, Lola so nett begrüßt hat, zusammen auch mit ähm, Pani Asia und ähm, Pani Agnieszka.
E, Mamy zaplanowane również wycieczkę do Poznania całodzienną, są kręgle. E, U pana Kosińskiego y, jest ognisko, także plan naprawdę bardzo napięty. I jeden dzień zostaje do dyspozycji uczniów, żeby nauczyciele mogli sobie odpocząć, a uczniowie e, we własnym zakresie zaplanować dzień tak, jak sobie e, życzą.